Cześć, dzisiaj mamy takiego Saaba 9-3. Musimy tutaj skasować inspekcję. Robi się to tak. Był tu wcześniej napis taki, że time for service, ale nie wiem, dlaczego teraz nie ma. O, znajdujemy sobie settings i teraz środkowy tutaj guzik na kierownicy naciskamy i teraz mamy ustawienia. Szukamy sobie time for service i teraz naciskamy tutaj. Yes. O, i next service teraz mamy 97%. Nie wiem, czemu nie 100, ale no nieważne. Aha, czyli ta funkcja, która był ten reset, zmieniła nam się na funkcję next service 97%. No jak to w Oplach tak jest, tak? Tam było w Astrze coś tam i w tym Chevrolecie jakimś tam chyba wcześniej też było właśnie w procentach, tak było. Także tak by tu się kasowało. Wychodzimy z menu Exit Settings, naciskamy, wracamy na temperaturę i to by było na tyle. Także mamy skasowany serwis SAAB 93 2007 rok. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.